Cześć! Dziś pokażę Wam, jak uszyć proste dziecięce dresowe spodenki. Mam tutaj taki gotowy wykrój, który jest dedykowany dla rozmiaru od 56 do 98. My zajmiemy się przygotowaniem spodenek w rozmiarze 74. Zobaczcie, nasz wykrój jest tak przygotowany, że każdy rozmiar ma inną linię. Na początek do naszego wykroju przykładam sobie cienki papier. Ja tu będę używała pergaminu, bardzo dobrze też sprawdza się zwykły papier śniadaniowy. Przyczepiam sobie szpilką mój papier do wzoru z wykrojami, żeby nam się nic nie przesuwało. I teraz mogę odrysowywać. Odpinam nasz wykrój i wycinam go. Wykrój jest już gotowy, bierzemy się do dalszej pracy. Moje spodenki będą z takiego materiału. Składam sobie mój materiał na pół w ten sposób, pamiętając, że muszę zostawić zapasy około 1,5 cm. Tą linię naszego wykroju przykładamy do linii złożenia materiału i tutaj już nie zostawiamy żadnych zapasów. Użyję sobie obciążnika, żeby mi się to nie zsuwało. Wszystko przypinam szpilkami. Najpierw rysuję linię w miejscu styku pergaminu z materiałem oraz następnie linię oddaloną o około 1,5 cm. Następnie wycinam sobie mój wykrój. Odpinam szpilki. Rozkładam moje spodenki. Przykładam je na drugą połowę i teraz przenoszę linię na drugą stronę.
Mogę wyjąć szpileczki. Jedna część moich spodenek już gotowa. I biorę się za drugą część. Teraz składamy sobie nasze spodenki prawą stroną do prawej. Czyli tak, mamy jedną prawą stronę, na nią nakładamy drugą prawą stronę i będziemy zaczynać nasze szycie od zewnętrznych boków, więc spinamy je szpileczkami. I możemy brać się za szycie. Pamiętamy o tym, że szyjąc materiał taki dresowy, wybieramy ścieg elastyczny. Jeśli nie mamy w naszej maszynie takiego ściegu, to wystarczy, że wybierzemy zygzak, który będzie jak najbardziej płaski. I teraz wbijam sobie igłę, opuszczam stopkę i ruszam. Pamiętam o supełku na początku. I zobaczcie, mój ścieg wygląda w ten sposób i widzę, że jest bardzo rozciągliwy. I teraz bierzemy się za drugą stronę. Zakańczam, podnoszę igłę. I teraz kolejnym etapem będzie wykończenie boków ściegiem overlockowym. Przestawiam sobie moją maszynę. I to samo robię z drugiej strony. Teraz szpilkami spinam sobie wewnętrzne krawędzie spodenek i jadę tak samo.
Najpierw ściegiem elastycznym. I teraz wykańczam ściegiem overlockowym. Boki gotowe. Teraz przechodzimy do naszej góry. Wywijamy sobie pasek. Najpierw raz, troszeczkę i drugi raz. Hop. I przypinamy go szpilkami. Nasza góra jest już gotowa do szycia. Pamiętamy o tym, że musimy zostawić sobie małą dziurkę, przez którą będziemy mogli wewlec gumkę. Przestawiam sobie moją maszynę znowu na ścieg elastyczny. Opuszczam igłę. Pamiętam o zostawieniu dziury na gumę. Potem, jeśli będę chciała, mogę tą dziurę sobie zaszyć. I został nam ostatni etap, czyli wprowadzenie gumy. Będzie nam tylko potrzebna gumka do majtek oraz agrafka. Na końcu przyczepiam sobie do gumy, przyczepiam agrafkę. No. Wyjmuję, zdejmuję agrafkę. Robię sobie prosty supełek. Końcówki przytnę po przymiarkach.
Rozkładam naszą gumę równomiernie i moje spodenki wiosenne są już gotowe. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Cześć!